Na jednym z wcześniejszych filmów mówiłem o tym, jakie warunki należy spełnić, aby nabyć własność nieruchomości przez zasiedzenie. Dzisiaj o tym, jak właściciel nieruchomości może się przed takim zasiedzeniem bronić. Bartłomiej Żukowski, radca prawny. Zapraszam na kolejny film z cyklu o prawie bez krawata. Dzisiaj o tym, w jaki sposób skutecznie przerwać bieg zasiedzenia. Przepisy kodeksu cywilnego w zakresie przerwania biegu zasiedzenia odsyłają do odpowiedniego stosowania przepisów o przerwanie biegu przedawnienia. Odpowiedniego, a więc już na wstępie musimy sobie powiedzieć, że nie bezpośredniego. Przepisy, które stosujemy odpowiednio, stosujemy z uwzględnieniem regulacji, do której są one stosowane. A więc pomimo tego odesłania musimy sobie kilka rzeczy wyjaśnić, zaznaczyć, aby wiedzieć, jak je stosować. W przypadku przedawnienia czynnością, która przerywa bieg przedawnienia, jest m.in. uznanie przez dłużnika. Jeśli mówimy o zadłużeniu, uznaniem takim jest na przykład oświadczenie dłużnika złożone, z którego wynika, że uznaje on dług. Wie, że jest dłużny, chce spłacić, prosi o raty, wyraża wolę polubownej zapłaty, polubownego załatwienia sprawy. Tutaj mamy sprawę jasną. Jeśli do tego złoży jeszcze pismo, że prosi o rozłożenie takiej i takiej kwoty na raty, to z uznaniem nie ma problemu. W przypadku zasiedzenia sprawa już nie jest taka prosta. Dlaczego? Dlatego, że samo złożenie przez osobę zasiadującą nieruchomość oświadczenia, że chciałaby nabyć tą własność tej nieruchomości, wie, że nie jest właścicielem tej nieruchomości, nic nie zmienia. Jasnym jest to, że osoba, która zasiaduje zwłaszcza w złej wierze, wie o tym, że nie przysługuje jej prawo własności. Trudno więc, aby składając takie oświadczenie czy zapewnienie, mogła przerwać bieg zasiedzenia, ponieważ byłoby to najzwyczajniej w świecie bez sensu. Wyobraźcie sobie sytuację, w której ktoś po 10 latach zasiadywania nieruchomości, czy zbliżając się do okresu 20 czy 30-letniego, wpada na pomysł, żeby jednak może to z właścicielem jakoś załatwić i proponuje mu, aby ten przeniósł na niego tą własność, może na jakichś preferencyjnych warunkach, i to miałoby niweczyć skutek zasiedzenia. W jednym z orzeczeń Sąd Najwyższy wprost wskazał, że to nie będzie miało takiego zastosowania. Wskazał, że samo uznanie o złożenie oświadczenia przez osobę zasiadującą przy braku zmiany samoistnego posiadania nic nie zmienia. A więc jeżeli nawet strony prowadzą jakieś rozmowy, negocjacje, pertraktacje, ale cały czas trwa stan samoistnego posiadania nieruchomości, to nie przerywa to biegu zasiedzenia. A więc tutaj złożenie takiego oświadczenia jedynie w sytuacji, w której jest połączone z wyzbyciem się tego samoistnego posiadania, może skutkować przerwaniem biegu przedawnienia, co jednak, jak przeanalizujemy tą sytuację, jest również bez sensu, ponieważ w tym przypadku mówimy o zakończeniu biegu zasiedzenia, a nie o jego przerwaniu. Jeśli ktoś wyzbywa się posiadania nieruchomości skutecznie, z zamiarem przerwania tego biegu, no to już nie przerywa tego biegu, tylko po prostu niweczy skutki, jakie do tej pory się pojawiły i musiałby zasiadywać tą nieruchomość od nowa. A więc uznanie roszczenia tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy jest połączone z czynnościami polegającymi na zwrocie tej nieruchomości właścicielowi. Wtedy możemy mówić o tym, że doszło do przerwania albo, jak powiedziałem przed chwilą, zakończenia biegu zasiedzenia. Kolejną czynnością, którą może przedsięwziąć właściciel w celu przerwania biegu zasiedzenia, jest podjęcie czynności przed sądem zmierzających do dochodzenia roszczenia. Pod tą enigmatyczną nazwą kryje się wytoczenie zazwyczaj powództwa, ale jakiego? W przypadku, znowu odwołując się do odpowiedniego stosowania przepisów o przedawnieniu, wiadomo, że jeżeli pozwiemy kogoś o zapłatę, no to przerywamy bieg przedawnienia. Natomiast w przypadku zasiedzenia samo pozwanie o zapłatę, na przykład wynagrodzenia za bezumowne korzystanie, nie powoduje przerwania biegu zasiedzenia. Jeżeli więc właściciel ograniczy się tylko do dochodzenia wynagrodzenia za bezumowne korzystanie z jego nieruchomości, to cały czas biegnie okres zasiedzenia. A więc w czasie trwania nawet tego procesu osoba, która samoistnie posiada nieruchomość, będzie mogła nabyć jej własność przez zasiedzenie. Również wytoczenie na przykład sprawy spadkowej nie powoduje przerwania biegu zasiedzenia. Jeżeli więc na przykład nieruchomość naszego dziadka była zasiadywana przez ileś lat przez inne osoby, dziadek zmarł, a my wytaczamy sprawę, czy prowadzimy sprawę o stwierdzenie nabycia spadku po tym dziadku, wiedząc o tym, że ta nieruchomość jest zasiadywana, to również samo prowadzenie postępowania spadkowego nie prowadzi do przerwania biegu zasiedzenia. Nie jest skuteczna wobec tej osoby. Więc tu również należy mieć to na względzie. A więc co trzeba zrobić? Tak naprawdę, aby przerwać bieg zasiedzenia, właściciel musi wytoczyć konkretnie powództwo o wydanie mu jego rzeczy. Dopiero wytoczenie powództwa, w którym będzie domagał się od samoistnego do tej pory posiadacza wydania mu rzeczy, powoduje, że przerywa bieg zasiedzenia, ponieważ jest to czynność właśnie przedsięwzięta bezpośrednio w celu dochodzenia roszczenia, jakim jest odzyskanie rzeczy. I tylko taka czynność może wywołać skutek w postaci przerwania biegu zasiedzenia.
Do 2022 roku jeszcze jedną z takich czynności było wszczęcie postępowania mediacyjnego, natomiast od czerwca 2022 roku już nie przerywa również biegu zasiedzenia wszczęcie mediacji pomiędzy stronami, więc również to warto mieć na uwadze. Z takich ciekawostek warto odnotować, że na przykład wszczęcie procedury rozgraniczeniowej jest uważane w orzecznictwie jako czynność przerywającą bieg zasiedzenia. A więc jeżeli granice gruntu są sporne, to w momencie wszczęcia postępowania o rozgraniczenie przerywamy bieg zasiedzenia dotychczasowego posiadacza w zakresie, w jakim wykracza poza swoją własność. A więc podsumujmy. Aby przerwać skutecznie bieg zasiedzenia, a więc aby właściciel mógł odzyskać swoją własność i nie narazić się na utratę jej własności, musi albo wszcząć postępowanie przed sądem w celu wydania mu tej nieruchomości i moim zdaniem jest to jednoznaczne, najlepsze rozwiązanie, które zawsze doprowadzi do przerwania biegu zasiedzenia i zabezpieczy interesy właściciela. Musi pamiętać o tym, że samo prowadzenie pertraktacji z osobą zasiadującą, czy nawet uzyskanie od niej oświadczenia, że ona zdaje sobie sprawę, że wie, że jest w złej wierze, że nie przysługuje jej prawo własności, nie przerywa takiego biegu. Natomiast również wszczęcie jakichś procedur administracyjnych związanych z rozgraniczeniem może być traktowane. Czyli krótko mówiąc, najlepiej pozwać taką osobę o wydanie nieruchomości, aby przerwać bieg zasiedzenia. Z momentem wpływu takiego pozwu do sądu bieg zasiedzenia zostaje jednoznacznie przerwany. Mam nadzieję, że te informacje również okazały się dla Was przydatne, sądząc po popularności filmu, w którym mówiłem o zasiedzeniu. Jest to tematyka, która dla wielu z Was jest interesująca. Mam nadzieję, że ten film również przybliżył Wam kilka ciekawych informacji na ten temat. Zapraszam oczywiście do dalszego śledzenia kanału, komentowania, przesyłania propozycji tematów, które Was interesują, a także do śledzenia profilu kancelarii. Jeżeli macie jakieś sprawy, zapraszam do ich opisania i umówienia ewentualnie konsultacji lub powierzenia tych spraw do prowadzenia, jeśli będzie oczywiście taka możliwość. Dziękuję i do zobaczenia już niebawem.